W trakcie dzisiejszych warsztatów zorganizowanych wspólnie z Pacjentami Pro rozmawialiśmy o partycypacji organizacji pacjenckich w kreowaniu systemu ochrony zdrowia. Wiele w ostatnich miesiącach i latach udało się osiągnąć, czego dowodem jest m.in. współpraca organizacji pacjenckich z Rzecznikiem Praw Pacjenta. Natomiast widać wyraźnie potrzebę pogłębienia tej współpracy i komunikacji. W trakcie warsztatów wypracowaliśmy listę rekomendacji, które przygotowaliśmy, pozwoliliśmy sobie je spisać i mam nadzieję wkrótce będziemy mogli je upublicznić, ale wśród takich kluczowych argumentów i kluczowych rekomendacji znalazło się między innymi poprawa komunikacji na linii organizacje pacjenckie, instytucje publiczne, a także stworzenie portalu platformy wymiany informacji i doświadczeń.